O, tak dzisiaj wygląda cionek. Mamy dzisiaj 20 maja, godzina przed 8. Koguty sobie pieją. Ja ostatnio wpadłem na taki pomysł, że zamiast kupować szpinak w sklepie, bo ostatnio nie zauważyliśmy i ten szpinak był taki już do wyrzucenia. I to jeszcze z Italii, w polskim sklepie. Wpadłem na taki pomysł, że niepotrzebnie. Zaraz wam pokażę dlaczego. <laughs> Nie warto. A co warto? Zaraz wam pokażę. Dobra, idziemy. Gonimy nawet się, przegonimy po szklance wody. Idziemy sobie zrobić szybki truchcik. Jesteśmy na miejscu. Jesteśmy na miejscu. Na łące, która nam daje takie dobrodziejstwa, jak choćby nawet szczaw. Świeżutki. Taki duży okaz, to będzie mi łatwiej. Bo kilka sztuk wezmę i już będzie wystarczająco. W każdym momencie mogę tu później przyjść, jutro czy pojutrze. Szczaw jest bardzo dużo, od groma z tego robi się zupy. Tylko że w zupie przy takim intensywnym gotowaniu zauważyłem, że ten smak troszkę zanika, ten kwaskowaty. Nie wiem, czasem nie warto byłoby dodać tego kwasku po. O, może sobie dużo tego wezmę. Kwasku dodać na koniec gotowania. No i dobra, tu wezmę sobie tyle z tego. Śniadanie. Pyk. Z kwiatkami, fajnie, kwitnąca. Okej. To nam da naprawdę niezłego kopa. Coś, co nam bardzo potrzeba. Tym bardziej w tych czasach.
Okej. Zjem sobie trochę jeszcze. Ok. Do tego dorzucimy mniszka lekarskiego. To jest ta różnica między mleczem, że mniszek lekarski wychodzi jedna łodyga do góry z korzenia, z ziemi, a mniszek ma takiego badyla i tutaj z niego wychodzą kolejne do góry. Tego dużo nie będę brał. No i kolejną naszą roślinką na dzisiejsze śniadanie będzie bluszczyk, kurde banek. W właściwościach to można bardzo dużo przeczytać, tak samo się dowiedzieć. No i teraz sobie trzeba pomyśleć. O. I kolejne. No i teraz sobie pomyślcie, że musicie iść do sklepu, wydać jeszcze jakieś pieniądze, ktoś musi to przywieźć. I to jeszcze w takim okresie. Dobra, i mamy teraz taki okres, jest maj. To wszystko nam teraz tutaj rośnie. I do wyboru mamy albo bierzemy ze sklepu, wydajemy pieniądze na gotowo, albo po prostu idziemy na łączkę i zbieramy zestawik pod musli, pod smoothie, przepraszam. Dobra, powolutku przez łąkę przeskakujemy. Wymieszamy to zaraz z wodą. Ale ładnie pachnie. A do tego dorzucę jeszcze troszkę pokrzywy. Samą górę roztrzepię, żeby nie było czasem czegoś. Ok. Ok, akurat tak się złożyło, że mamy szpinak ze sklepu. Szpinak to jest właśnie taki z Włoch. Przed umyciem myć, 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 myć. 4,50 kosztuje. Ja pokażę wam właśnie teraz, jak wygląda szpinak kupiony i jak tutaj traci się. O tak wygląda ten szpinak.
Tu gdzieś było nawet taka pleśń. Nie pleśń, tylko zgnite. No właśnie takie podgnite. Tak wygląda. No i dobra, i nie wiem, co to ma w sobie w ogóle, no wiadomo, że tam chwalą się, że dużo właściwości, dlatego to ściągają. No i dobra, jak to się ma do czegoś takiego jak tutaj co mamy? No jak to się ma? Macie, porównajcie sobie. Patrzcie się. Świeżo zerwane. I szpinaczek. Świeżo zerwane. Pachnące. Kwitnące.